Don't be surprised, sparkle in your eyes, it takes me all the way. High up above, while I was down below. I'm getting, I'm getting carried away.
Dzień dobry Państwu. Gość telewizji internetowej niezależny Lublin kropka p l. Dzisiaj moim gościem jest pan Lech Sprawka,
Witam serdecznie.
poseł z Prawa i Sprawiedliwości, dwukrotny już poseł, prawda? I co? Będzie się pan ubiegał o trzecią kadencję. Startuje pan w tym roku, prawda?
Tak, startuję z siódmego miejsca, podobno boska liczba w różnych opisach i w starożytności, i współcześnie uważana za bardzo szczęśliwą.
I panie pośle, czym pan się specjalizował w tych dwóch kadencjach, był pan w Sejmie? Co było głównym tematem pana zainteresowania?
Siłą, siłą rzeczy z doświadczenia zawodowego bycia i dyrektorem szkoły dwukrotnie, dyrektorem Centra- Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli, dwukrotnie kuratorem oświaty, wiceministrem edukacji.
No przypomnijmy, był pan... Mhm.
W związku z tym siłą rzeczy największe pole do mojego życia sejmowego to była Komisja Edukacji, Nauki i Młodzieży, ale również wyspecjalizowałem się dodatkowo w służbie zdrowia, przy czym no, nie udaję tutaj specjalisty w zakresie spraw medycznych, natomiast zafunkcjonowałem, myślę, dosyć dobrze w zakresie problematyki organizacji samej służby zdrowia i jej finansowania.
Szkolnictwo, edukacji narodowej. Mhm.
A i muszę powiedzieć, że z sukcesami. Także to są te dwa główne pola. Ponadto jestem członkiem zespołu parlamentarnego do spraw autyzmu, a więc pewnego fragmentu osób niepełnosprawnych, bo to jest ta problematyka, ona się wiąże trochę i z edukacją, i ze służbą zdrowia, ale jest to taki temat bardzo wrażliwy społecznie i tutaj też jestem dosyć aktywny. No i siłą rzeczy w ramach zespołu parlamentarnego dla Lubelszczyzny problematyka ta, która dotyczy Lubelszczyzny w zakresie również gospodarki, chociażby w zakresie spraw związanych z przetargiem na śmigłowce dla Świdnika. Byłem dosyć aktywny zarówno na posiedzeniach komisji, jak i podkomisji.
Zakładam, że nie chwalił pan tej propozycji, która została przyjęta.
No zdecydowanie, wręcz przeciwnie, wskazywałem i powiem szczerze, upatruję w tym jedynej szansy dla P Z L Świdnik.
Mhm.
Mianowicie ja cały czas podnoszę jeden argument, że gdyby ten przetarg odbywał się zgodnie z ustawą o zamówieniach publicznych, to on byłby już dawno unieważniony, dlatego że nie ma respektowania równoprawności podmiotów, które przystąpiły do tego postępowania. Wynika to z aktów prawnych, również tych, na podstawie których realizowany jest ten przetarg. Wytycznych ministra obrony narodowej, które są podstawą prawną, tam jest taki zapis w paragrafie trzecim tych wytycznych i to jest jedyna ścieżka, muszę powiedzieć, dla Świdnika, to jest wzruszenie tej decyzji, która zapadła o niedopuszczeniu Świdnika do dalszego postępowania.
Przetargu samego, postępowania, tak.
Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, tego samego dnia, w którym obwieszczono to, że Świdnik nie spełnia kryterium harmonogramu dostaw, ogłoszono równocześnie zmniejszenie przedmiotu zamówienia z siedemdziesięciu na pięćdziesiąt e, śmigłowców.
Mhm. Mhm.
To jest jedną trzecią.
Mhm.
Ewidentnie nie dano Świdnikowi szans, nawet jeżeli rzeczywiście tam jakieś problemy w tym harmonogramie dostaw były. Bo czym innym jest harmonogram, w którym zabezpieczamy dostawę siedemdziesięciu śmigłowców, a czym innym pięćdziesięciu.
No, na pewno trzeba więcej być może czasu, prawda?
W, no, w normalnych postępowaniach, zgodnych z ustawą o zamówieniach publicznych,
Chociażby. Zaraz, przepraszam, wpadnę słowo. Mówi pan w normalnych postępowaniach, czyli co to było jakieś nielegalne postępowanie? O co tu chodzi?
nie, nie, to nie jest kwestia nielegalności.
Proszę, żebyśmy nasi, nasi widzowie, żeby wiedzieli, o co chodzi.
W zakresie problematyki uzbrojenia dopuszcza się organizację przetargu na innych zasadach niż ustawa o zamówieniach publicznych ze względu na swoją specyfikę.
Mhm. Mhm. Aha.
Ale to nie oznacza, że pewne zasady nie obowiązują. I problem polega na tym, że W normalnych postępowaniach, wracam do tego sformułowania, unieważnia się dotychczasowe postępowanie, jeżeli dokonuje się zmiany istotnych warunków zamówienia.
Mhm. Istotnych warunków. Jasne. No zdrowy rozsądek to podpowiada.
A li, li, liczba jest y, dostarczanych śmigłowców właśnie takim elementem i wyznacza się termin do składania ostatecznych ofert.
Aha.
Tego nie uczyniono. Na moją uwagę, na tą argumentację wiceminister Ministerstwa Obrony Narodowej pan Mroczek powiedział, że odpowiedział wprost, no to proszę bardzo, to niech zakłady świdnickie wkroczą na drogę podważenia, używając tej argumentacji.
Postępowania, to.
Nie ukrywam, troszeczkę mnie smuci to, że ten element nie jest na pierwszym planie. Mówi się o, o tym, że no, polska fabryka, chociaż właściciel nie, niekoniecznie jest polski i tak dalej, że to jest ochrona miejsc pracy.
Mhm.
To jest ważne i z tym się zgadzam, ale z punktu widzenia interesów Świdnika, jeżeli nie doprowadzi się do unieważnienia na podstawie prawa tego przetargu, to to będzie daremny lament, który w praktyce nic nie przyniesie.
Mhm. Mhm.
To jest jedyna ścieżka, jedyna droga do wzruszenia tego przetargu, ponownego ogłoszenia i wtedy uwypuklenia tych wszystkich zalet, które związane są z ofertą Świdnika.
Mhm.
Także ja nie ukrywam, pokładam jedyną nadzieję w tej procedurze.
No właśnie, ale czasu troszkę minęło i co się dzieje w tej sprawie? Bo też podejrzewam, jakieś terminy zaczną gonić, prawda, i tak dalej.
No, znaczy, no niestety, to znaczy niekoniecznie dlatego, że pragnę zwrócić uwagę, że w tej chwili jest okres negocjacji związany z współpracą potencjalnego dostawcy, a, a Ministerstwem Obrony Narodowej jako gospodarzem tego przetargu.
Mhm.
I dotąd, dopóki umowa na dostawę nie będzie podpisana, a mówi się, że to jeszcze jest kwestia co najmniej kilku miesięcy, bo tam są jakieś problemy z offsetem, z negocjacjami z Ministerstwem Gospodarki.
Nie wiem, podpisana. Mhm. Mhm.
Także to nie jest jeszcze kwestia dni.
Znaczy, tu nie ma jakichś takich terminów, rozumiem.
Natomiast myślę, że sprzyjać będzie przyspieszeniu i rozstrzygnięciem ostatecznym sytuacja, która będzie po dwudziestego piątego października, czyli po wyborach, w momencie, kiedy powstanie nowy rząd. I wtedy przy współpracy ze zwierzchnikiem Sił Zbrojnych, czyli z panem prezydentem Andrzejem Dudą, Ministerstwo Obrony zdecyduje między innymi o tym, czy ten przetarg nie ma potrzeby unieważnienia, dlatego że trzeba się liczyć z tym, że przy skardze do czynnika zewnętrznego, jak Trybunału, o tym, że jest nierówność podmiotów w tym postępowaniu, może się to zakończyć sukcesem w cudzysłowie.
Mhm.
Także ja pokładam nadzieję w tym, że już z nowym mandatem społecznym nowy rząd doprowadzi do takich rozstrzygnięć, w których Świdnik będzie miał możliwość przystąpienia do ponownej konkurencji i oczywiście, jeżeli przedstawi ofertę najkorzystniejszą i ze względów jakościowych, i ze względów e, finansowych i wreszcie zabezpieczających interes polskiej gospodarki, polskiego przemysłu, a w ślad za tym zatrudnienia również i tak dalej, że wykorzysta Świdnik tą, taką szansę.
Mhm. Myśli pan, że ten wynik przetargu to jakieś niedopatrzenie? Jak doszło do takiej sytuacji? Czy niedopatrzenie, czy gdzieś jednak być może to tak miało być?
Znaczy, e, powiem tak, nie mam materialnych dowodów, w związku z tym nie chciałbym ferować zdecydowanej opinii, ale mam wrażenie, że interesy polityczne przeważyły nad, nie chcę powiedzieć racjonalnością taką gospodarczą, ale nad przejrzystością i sprawiedliwością tego postępowania.
Zostańmy przy tym. Panie Lechu, startuje pan trzeci raz do polskiego parlamentu.
Tak.
Z czym pan teraz idzie do wyborów?
Długo myślałem nad jakimś pewnym celem głównym, który, z którego wynikałby mój indywidualny program.
Mhm. Jakimś wyróżnikiem pewnie, tak.
I doszedłem do wniosku, szczególnie w świetle tych takich burzliwych dyskusji o ustawie emerytalnej, o kwocie wolnej od podatku, et cetera, et cetera, problemie bezrobocia, że gdybyśmy sobie ten cel główny postawili, sformułowali tak. Rodzina ponad wszystko. Ponieważ kiedy państwo jest silne? Silne jest wtedy, kiedy elementy tworzące to państwo są silne, a takim najmniejszym, najsolidniejszym, na bazie którego tworzona jest wspólnota narodowa, jest właśnie wspólnota rodziny.
Jest rodzina. Mhm.
I teraz zabezpieczenie, zapewnienie bezpieczeństwa socjalnego, materialnego, duchowego rodziny sprawi, że my wiele problemów Polski, Lubelszczyzny w ten sposób rozwiążemy. I kilka przykładów. E, no, zacznę od tego swojego. Dobra szkoła. Dobra szkoła, szeroko rozumiana od wychowania przedszkolnego począwszy, czyli od wieku trzech lat. Zapewnienie właściwej opieki, dobrego kształcenia, wspomagania rodziny przez szkołę w procesie wychowania.
To jest jeden z elementów dających pewne bezpieczeństwo, nawet rodzaj takiego bezpieczeństwa duchowego, ale równocześnie nadziei na to, że dziecko sobie zbuduje dobrą przyszłość. I jest to asumpt do tego, żeby założyć rodzinę i żeby mieć dzieci.
Wpadę.
Nie gdzieś za granicą, ale tu w Polsce.
Mhm.
I dwa tylko elementy, na które chcę zwrócić uwagę, a właściwie na trzy. Pierwszy. Potrzebna jest uporządkowanie programowe szkoły. Składa się na to dwa elementy. Powrócenie do modelu z sześciolatkami. Nie będę go rozwijał argumentacji, bo on jest dosyć szeroki, może wyniknie w ciągu dalszej rozmowy.
Mhm.
I drugie, uporządkowanie kształcenia na poziomie liceum ogólnokształcącego. Tam chodzi, to już taki głos dla specjalistów, likwidację słynnych bloków, bloku przyroda i historia i społeczeństwo, ponieważ uważam, że to jest strata czasu i pieniędzy. Natomiast w to miejsce zwiększenie wymiaru kształcenia w zakresie sześciu przedmiotów. Fizyki, chemii, geografii, biologii, a więc przedmiotów przyrodniczych oraz historii i społeczeństwa.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli nie odwrócimy tej niekorzystnej zmiany z dwa tysiące dziewiątego roku, poziom kształcenia ogólnego, szczególnie w zakresie przedmiotów przyrodniczych, będzie tak niski, że bardzo utrudni kształcenie politechniczne. A na tym podobno nam bardzo zależy. Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego wręcz preferuje tego typu kierunki, są dodatkowe pieniądze na tego typu kształcenie, natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku podcięto podstawę do takiego kształcenia w postaci znacznego zmniejszenia kształcenia w zakresie chociażby fizyki i chemii, ograniczając go w liceum ogólnokształcącym do jednej godziny tygodniowo i tylko w klasie pierwszej. Jest to po prostu skandaliczna zmiana.
O, tak jest teraz?
Tak, tak jest teraz.
Jedna godzina tygodniowo?
Tygodniowo i tylko w klasie pierwszej. I od fizyki i chemii uczeń szkoły liceum ogólnokształcącego bądź technikum odpoczywa do momentu, kiedy pójdzie na politechnikę i tam trzeba będzie się z tymi przedmiotami borykać w dosłownym tego słowa znaczeniu. Ta sytuacja nie dotyczy stosunkowo niewielkiej populacji uczniów, którzy wybierają na rozszerzenie tak zwane te chociażby przedmioty, ale podkreślam, to dotyczy bardzo wąskiej grupy uczniów, ponieważ uczniowie w obawie, że to są trudne przedmioty, nie wybierają tych rozszerzeń niestety, ponieważ oni nie myślą aż tak perspektywicznie.
Mhm. Przedmioty tam. Mhm.
Efekt on już w tym roku się objawi, bo pierwsi zreformowani, w cudzysłowie, uczniowie opuścili szkołę.
I wyobrażam sobie, na jakim poziomie będzie rozpoczęcie kształcenia w zakresie tych dwóch chociażby wspomnianych przedmiotów w Politechnice Lubelskiej.
A jeśli pan pozwoli, mnie interesuje sprawa historii. Jak w tej chwili wygląda nauczanie historii w szkołach średnich szczególnie?
Historia, więc wymiar godzin historii i wiedzy społeczeństwa, licząc en bloc, zmniejszył się w porównaniu do stanu sprzed dwa tysiące dziewiątego roku, łącząc kształcenie w zakresie gimnazjum i liceum ogólnokształcącym o dwadzieścia procent.
Mhm.
To oczywiście skutkuje tym, że, że no poziom wykształcenia w tym zakresie jest również niższy. Dużą niedogodnością jest również to, że gimnazjaliści kończą swój kurs historii na początku dwudziestego wieku. Natomiast kontynuują historię dwudziestolecia międzywojennego plus druga wojna światowa plus historia współczesna dopiero w klasie pierwszej liceum ogólnokształcącego. Kiedy to robią w zupełnie innym zespole klasowym, w zupełnie innej szkole, więc to takie rozdarcie powoduje, że brak jest pewnej ciągłości.
Mhm.
A później jest taki Michałek pod nazwą Historia i Społeczeństwo. Już nawet jak się spojrzy w podstawę programową do tego bloku, to niektórzy mają niezły ubaw.
No, przyznam się, że to są zaskakujące rzeczy. Ja no, nie śledzę po prostu tego, prawda?
Znaczy muszę panu powiedzieć, panie redaktorze, że ja od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedyś nawet w kuluarach to wręcz błagałem ówczesną minister Hall, żeby tego nie robiła. Niestety nie dało się. Ja od dwa tysiące dziewiątego roku non-stop o tym mówię. Szczególnie zwracam uwagę na przedmioty przyrodnicze, może z tego powodu, że sam jestem absolwentem Politechniki Lubelskiej i wiem, co jest potrzebne do tego, żeby się wykształcić na dobrego inżyniera. I po prostu to, co zrobiono z fizyką i z chemią, to jest masakra. <laughs> Mówiąc kolokwialnie, kompletnie nie, nie rozumiem, dlaczego ta, takie decyzje zostały podjęte. Ubolewam nad tym faktem, dlatego że w kuluarach wszyscy członkowie Komisji Edukacji, praktycznie rzecz biorąc, nie tylko z opozycji, ale duża część również z Platformy Obywatelskiej, z P S L u, przyznaje mi rację. No ale na zewnątrz niestety w głosowaniach odbywało się to dokładnie odwrotnie. Dlatego to koniecznie wymaga uporządkowania. Podobnie jak sześciolatkowie. To, co zrobiono, to jest jedna, jedna z największych manipulacji w zakresie edukacji. Otóż wmówiono społeczeństwu, że jesteśmy cofnięci w stosunku do krajów zachodniej Europy, bo nie kształcimy sześciolatków. A to jest nieprawda. Od pierwszego września dwa tysiące siódmego roku Polscy sześciolatkowie rozpoczynali edukację wczesnoszkolną, z tym, że nie w warunkach szkoły, a w zerówce. Dlatego, że tam zmieniona została podstawa programowa wychowania przedszkolnego i uczono podstawowych trzech umiejętności: pisania, czytania i liczenia. Dodatkową zaletą tego rozwiązania było to, że rozpoczynało się to w warunkach wychowania przedszkolnego, a nie rygorów szkolnych. A więc było to takie łagodne, łagodne wejście w proces kształcenia.
Mhm. Miękkie, tak.
I jeszcze jedna ważna rzecz. To sprawiło, że edukacja wczesna trwała cztery lata. Rok w zerówce plus trzy lata w szkole podstawowej, klasy jeden trzy.
Mhm.
Co zrobiła e, pani minister Hall, a właściwie w życie wcieliła pani minister Kluzik-Rostkowska? Skróciła te cztery lata do trzech, ponieważ w tej chwili w zerówce nie uczy się tych umiejętności, o których mówiłem. Bo nie ma w zasadzie nawet pojęcia zerówki, jest obowiązkowe wychowanie przedszkolne pięciolatków, ale oni nie mają w podstawie programowej tych trzech elementów.
Zerówki. Mhm. Mhm.
Co to oznacza? Że oni się kształcą w tym samym zakresie programowym tylko przez trzy lata. Nie trzeba być ekspertem, panie redaktorze, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, który z uczniów jest lepiej przygotowany do dalszego kształcenia w klasie czwartej? Czy ten, który uczy się teraz przez trzy lata? Czy ten, który uczył się przez cztery lata w zakresie tego samego e, podstawy programowej? Więc jeszcze raz powtarzam, nieprawdą jest, że polscy sześciolatkowie nie byli kształceni. To jest jakieś klapki, jakieś takie ograniczenie intelektualne wręcz u twórców tej zmiany, którzy nie wyobrażają sobie, że można uczyć nie w szkole, że można uczyć w przedszkolu.
Mhm. Tak.
To jest największe oskarżenie. Tyle z edukacji. To, to, to są te dwa, ten element uważam za najważniejszy od strony programowej. Od strony finansowej na dwie rzeczy chciałbym zwrócić uwagę. Od dwa tysiące dwunastego roku nie było podwyżki wynagrodzeń dla nauczycieli. Nie będzie dobrej oświaty, jeżeli nie będzie podwyżki wynagrodzeń dla nauczycieli. I to mówię już w warunkach roku dwa tysiące szesnastego. I ostatni element. To ja jestem zwolennikiem, postuluję to i zarówno na forum swojego klubu parlamentarnego, ale również w Sejmie, utworzenie rezerwy celowej, w której byłyby pieniądze dla części gmin, szczególnie wiejskich, tych, które są w trudnej sytuacji finansowej, gdzie jest niewielka gęstość zaludnienia, gdzie są trudne warunki geograficzne, żeby wspomóc je dodatkowymi pieniędzmi i żeby utrzymać małe szkoły.
Rozumiem, że część gmin lubelskich jest takich, prawda?
Małe szkoły samorządowe. Tak, oczywiście, bo czym innym jest na przykład gmina Obwarzanek Poznania, a czym innym na przykład gmina Cisna w Bieszczadach.
Mhm.
To są, a one otrzymują identyczne pieniądze na każde dziecko, jeśli chodzi o kształcenie.
Nie ma żadnego między nimi rozróżnienia.
Mhm.
Dlatego też nie formułuję tutaj postulatu zwiększenia części oświatowej, bo znowu zostanie rozrzucona przez między wszystkich.
Mhm.
Natomiast program z celowym, o tym, którym gminom to powinno te środki być przekazane, w tym procesie powinien brać udział kurator oświaty, który zna oświatę na swoim terenie w poszczególnych gminach i według określonych kryteriów, bo nie chodzi o uznaniowość, ale o określone kryteria, te gminy powinny być wspomożone. Tyle jeśli chodzi o edukację, natomiast jeśli chodzi o służbę zdrowia, krótko mówiąc, musi dojść do uporządkowania przede wszystkim własnościowego, ponieważ i, i utworzenia, to o czym mówił świętej pamięci profesor Religa, bez sieci szpitali, która, która jest odpowiedzią na zapotrzebowanie w zakresie świadczeń leczniczych, nigdy nie stworzymy dobrego e, systemu.
Religa. Mhm.
Przykład z Lubelszczyzny, z samego Lublina. Mamy szpitale, dla których organem tak zwanym tworzącym jest marszałek.
Są kliniczne, prawda?
Uniwers- Uniwersytet Medyczny, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji i Ministerstwo Obrony Narodowej.
Tak. Mhm. Szpital M S W, tak? Szpital wojskowy.
A, a poza Lublinem mamy jeszcze starostwa powiatowe. Przy takiej mnogości podmiotów, które odpowiadają, one siłą rzeczy między sobą konkurują, co nie jest absolutnie czynnikiem dobrym, korzystnym dla zabezpieczenia.
Aha. Konkurują. Mhm. Korzystnym.
Musimy sobie odpowiedzieć, jakie są potrzeby w zakresie świadczeń i na to nałożyć sieć szpitali i podzielić się. Niech w Lublinie funkcjonują szpitale wysokospecjalistyczne, tam gdzie jest drogi sprzęt potrzebny, et cetera. Natomiast szpitale powiatowe niech realizują te świadczenia, które zależy nam na bliskości do miejsca zamieszkania pacjenta i da się w warunkach takiego szpitala powiatowego prowadzić prawidłowy proces leczenia. I podział taki ról prowadziłby do uporządkowania, dobrego wykorzystania pieniędzy przede wszystkim. A tak mamy sytuację, że każdy szpital ma ambicje wysokospecjalistycznego sprzętu. Rywalizacja, proszę zwrócić uwagę, jaka jest dosyć ostra rywalizacja nawet w obrębie tego samego organu prowadzącego, na przykład między szpitalami, dla których organem tworzącym jest zarząd województwa, samorząd województwa. Także w tym kierunku powinno pójść uporządkowanie. Wrócić trzeba do głównych filarów reformy profesora Religi.
Identyfikacja świadczeń. Co prawda to się dzieje, ale termin ustalono dosyć odległy, bo tak jest tak zwana mapa zapotrzebowania na świadczenia zdrowotne w wyniku zmiany w ostatnim okresie czasu pracy Sejmu. Szkoda, że zmarnowano osiem lat, bo o tym Religa mówił jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, kiedy był ministrem zdrowia. Na to na <clears throat> projekt sieci i to, co Prawo i Sprawiedliwość proponuje, no zmiana zasad finansowania, przekazywania środków finansowych na te świadczenia poprzez przejście na ten system budżetowy, o którym mówi. Także tyle, jeśli chodzi o służbę zdrowia. Na zakończenie, tak, bo już musimy zmierzać do końca.
Panie pośle, no właśnie, musimy zmierzać do końca audycji, czas, czas zmierza.
Krótko, konieczna jest również cofnięcie ustawy emerytalnej z jednego zasadniczego powodu. Kompletnie niezrozumiałym było to, że w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy poziom bezrobocia ludzi do trzydziestego piątego roku życia był na poziomie dwudziestu pięciu procent, wtedy rozpoczęcie zwiększania wieku przejścia na emeryturę zablokowało rynek pracy dla tych młodych ludzi.
Mhm.
To jest najgorszy z momentów, jaki można było wybrać.
Wybrać.
To trzeba koniecznie cofnąć, bo co to powoduje? Pogłębienie się problemu bezrobocia w tej kategorii ludzi. Ludzi, którzy decydują się na założenie rodziny, posiadanie dzieci. Czyli podcinamy gałąź problemu, który miał być rozwiązany na przyszłość.
Mhm.
Jedyną nadzieją bezpieczeństwa systemu emerytalnego jest poprawa demografii. Nie poprawi się demografii, jak się blokuje młodym ludziom dostęp do rynku pracy. Co oni robią? Albo popadają w depresję i przestaną być w ogóle aktywni zawodowo, albo wyjeżdżają za granicę, z której nigdy nie wrócą, nie założą w Polsce rodziny, nie urodzą polskich dzieci. Te, które się rodzą w tej chwili w Londynie czy, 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 czy w innych państwach.
Mają już angielskie obywatelstwo z reguły.
To jest konieczne i współgrające z tym postulatem. Ten postulat pięćset złotych na każde dziecko. Nie ma, musi, to ja to nazywam takim defibrylatorem, takim pozytywną kuracją wstrząsową. To rodzic ma pewność, niezależnie od tego, czy, czy ma pracę, czy nie ma pracy, ale ma pięćset złotych miesięcznie na dziecko. W związku z tym on jest w stanie się decydować na posiadanie tego dziecka. Rozwiąże to w jakiś sposób, ja nie mówię, że całkowicie, ale częściowo problem demografii, a to jest warunek bezpieczeństwa systemu emerytalnego.
Ja myślę, że nie tylko systemu emerytalnego, ale być może nawet systemu bezpieczeństwa Polski, szczególnie wobec tej fali uchodźców, która być może zaleje nas kraj.
Ale, ale dokładnie, naprawdę, ja wolałbym zaangażować wszelką energię, wszelkie środki finansowe po to, żeby poprawić demografię, a nie liczyć na imigrantów, że oni będą e, pracować w Polsce, bo inaczej to wszystko to runie i nie będzie nawet można zapewnić warunków rozwoju gospodarczego. To jest dla mnie to jest kluczowe, kluczowe działanie. To wpisuje się również ten projekt ustawy o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. No bo jaki jest sens od kogoś pobierać podatek, żeby mu za chwilę w formie zasiłku losowego z pomocy społecznej e, dawać pieniądze?
Mhm.
To jest
Jak to jaki? No taka jest idea socjalizmu przecież, nie?
no, pieniądz krąży, każda operacja ileś tam kosztuje.
Tak było. Tak. Uh-huh.
No, to, to jest paranoiczne.
To tym niezbyt optymistycznym akcentem, akcentem zakończymy dzisiejszy program.
Miłym akcentem.
Przypomnę Państwu, że dzisiaj Państwa i moim gościem w telewizji internetowej Niezależny Lublin był pan Lech Sprawka z Prawa i Sprawiedliwości.
Jeśli mogę powiedzieć ostatnie zdanie, dziękując Państwu za dotychczasowe wsparcie, bardzo proszę Państwa o głos.
Proszę.
Numer siedem na liście Prawa i Sprawiedliwości, lista numer jeden. Dziękuję bardzo.